W sumie, kurwa, uśmiercili Alfreda, teraz uśmiercili Rasa, kogo kolejnego uśmiercą? Znaczy, wiecie, obecnie jest wydawana seria Batman and Robin z 2023 roku i wyszło, nie pamiętam, chyba 16 rozdziałów. Batman już nie chce być Robinem. Co w sumie pokazuje właśnie tę taką Boże, konsekwencję, dlatego że mniej więcej każdy właśnie z nich przestał być Robinem, mając te chyba 15-16 lat, max 17, i jakby zostało być właśnie tym własnym chyba superbohaterem, gdzie to jest też trochę skomplikowane, bo nie rozumiem, po co dali, że znowu Tim jest kurwa Robinem, gdzie był Red Robinem, to miało więcej sensu. Bo teraz jest straszne zamieszanie kurwa z Damianem i to mnie martwi bardzo, dlatego że obecnie mamy rozdział, gdzie, matko, nie pamiętam, z Mephisto chyba teraz Batman walczy, jeżeli dobrze pamiętam, czy Momento, nie pamiętam jakoś do końca, no, teraz już przypomnę sobie. I problem jest taki, że Damian jest właśnie uwięziony w jego świecie. I jest problem. Dlatego, że opisy komiksów sugerują nam, że Batman może nie zdążyć go uratować i to mnie kurwa niepokoi, bo jeżeli drugi raz uśmiercą mi Damiana, to ja tego nie przeżyję. Ludzie, ja tego nie przeżyję, jeżeli drugi raz mi go uśmiercą, to wtedy kurwa rzucam DC, jak to zrobicie. Ja na serio kurwa rzucę DC, jak mi to zrobią. Nie, nie, nie mogą mi tego zrobić. Nie, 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 nie. Batman musi go uratować, musi. A czy wiecie, może przestać być kurwa Robinem, może być kimkolwiek chce, może być każdym kurwa bohaterem. No to nie przeszkadza, spoko. O. Ewentualnie, wiesz, będzie jakiś jeden wielki kurwa zamieszanie na koniec komiksu, że nagle ogłoszą, że nie wiem, że jednak zmienią zdanie. Albo że będzie, albo że coś tam się zmieni. Ale oby kurczę nic nie zrobili głupiego, czego będą potem żałować, bo jeżeli znowu wymyślą coś, że teraz go uśmiercą w tej serii, a w następnej kurde jakoś magicznie go przywrócą, to ja tego nie przeżyję. Przyrzekam to.